Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Szczególnie witamy drogie panie, dziewczyny i kobiety. Dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć Wam kilka słów na temat jednego z bardzo zaawansowanych modeli butów Ride'a z kolekcji Ride 2021. To jest model Karmyn, model zbudowany na podwójnym BOA, na termoformowalnej piance Intuition, jeśli chodzi o wykończenie linera. But też również, który w tym sezonie występuje w bardzo hipstersko-fashionowym, streetwearowo, superkorowym kolorze Anaconda. Jak widzicie, każda pani, która chciałaby pokazać się na stoku w swoim zestawie od Gucci albo od Armaniego, z przyjemnością zapewne buta w kolorze Anaconda wdzieje również na swoją stopę. Natomiast tak to jest w snowboardzie. Z jednej strony każdy z nas szuka utylitarności, z drugiej strony snowboard to prawdziwa zabawa, więc szukajmy trochę fanu, szczególnie w tych trudnych czasach, w których nie zawsze śnieg znajduje się na naszych stokach, a my tak bardzo byśmy go potrzebowali. Wracając do buta, Karmyn, jak wspomniałem, podwójny system BOA, specyficznie strefowo ułożony. Jeden coiler, górny coiler odpowiedzialny jest za spięcie górnej części cholewki, boczny coiler odpowiedzialny jest za spięcie dolnej części stopy, jak i spięcie i utrzymanie stawu skokowego w takiej płaszczyźnie, utrzymanie w miejscu. Dzięki temu przy przymierzeniu, szczególnie po przymierzeniu, ponieważ zawsze do tego zachęcamy w pierwszej kolejności, przymierzajcie buty snowboardowe w sklepach. Nie ma jednego dobrego buta, nie ma jednego buta, który jest fantastyczny dla Was. Przymierzcie 5, 10 butów, znajdźcie ten, który będzie Wam dobrze leżał na stopie, który będzie Wam dobrze trzymał tą stopę, w którym można wiele rzeczy wyregulować. Karmyn jest jednym z takich butów, które uważamy, że bardzo dobrze sprawdza się, jeśli chodzi o zarówno trzymanie pięty, jak i dopasowanie flexu buta poprzez spięcie podwójnym systemem BOA. Jak we wszystkich butach Ride'a, oczywiście turbo istotnym elementem jest liner, który wykonany jest w całości z termoformowalnej pianki Intuition. I właściwie już nie wiemy, ile razy o tym rozmawialiśmy, zarówno z dealerami, jak i ile razy staraliśmy się przekazać Wam. Intuition to super materiał, z którego wykonane są linery w butach snowboardowych Ride'a. Termoformowalny materiał, który wymaga poświęcenia 30 minut w sklepie do tego, żeby na specjalnie przygotowanej nagrzewnicy wygrzać ten liner i dopasować do Waszej stopy. 15 minut trwa wygrzanie tego buta, 15 minut trwa formowanie tego buta na Waszej stopie i dziewczyny, dostajecie buta, który idealnie powinien leżeć na Waszej stopie. On jest bardzo dobrze dopasowany do wszystkich niuansów, które posiada Wasza stopa, a nie stopa kogoś innego. Co jest bardzo istotne, wygrzewanie Intuition możemy powtarzać w takim samym procesie kilkukrotnie, minimum 9 razy. Ta pianka zachowuje się w ten sam sposób, że można ją wygrzać, dopasować do stopy, ponownie wygrzać, znowu dopasować do stopy.
To jest bardzo istotny element komfortu, który w wielu przypadkach, szczególnie w przypadku butów snowboardowych, które cały dzień macie na swoich stopach, no, same wiecie, jak istotne jest to, aby buty były komfortowe, aby buty dobrze trzymały stopę, aby buty zapewniały Wam komfort termiczny, komfort zabezpieczenia stawu skokowego, który ma być trzymany w miejscu. W przypadku Karmyna, modelu Karmyn, tak jak wspomniałem, jest za to odpowiedzialny boczny system BOA, który ściąga Wam staw skokowy w tym miejscu. Mamy dwustrefowość, dodatkową możliwość spięcia dodatkowym rzepem buta w górnej części cholewki. Bardzo wygodna, bardzo komfortowa podeszwa zaprojektowana we współpracy z firmą Michelin, czyli jednym z największych producentów opon. Dzięki temu sam bieżnik, jak i strefowość różnych gęstości użytych materiałów daje Wam zarówno komfort chodzenia, jak i antypoślizgowość. Dodatkowo mamy element, który pod piętą jest odpowiedzialny za to, aby amortyzować drgania powstające w czasie jazdy. Co jest jeszcze bardzo istotne, oczywiście, jak we wszystkich damskich butach Ride'a, wewnątrz buta znajdziecie ekran aluminiowy, który pod podeszwą, pod samym linerem jest odpowiedzialny za to, żebyście miały komfort termiczny. Ten ekran aluminiowy po prostu odbija ciepło wytwarzane w czasie jazdy wewnątrz buta, nie pozwala temu ciepłu uciec przez buta i cały czas jest odpowiedzialny za to, żeby utrzymać właściwą temperaturę stopy, co jest bardzo istotne. Często się z tym spotykamy, często rozmawiamy z Wami i mówicie, mam buta, w którym marznie mi stopa, szukamy jakiegoś rozwiązania. Takie proste rozwiązanie, czyli aluminiowy ekran wewnątrz rozwiązuje ten temat, dzięki czemu mamy mega, mega, mega duży komfort przez cały dzień. Dodatkowo, jeśli chodzi o Karmyna, mamy wzmocniony tył buta, który jest odpowiedzialny również za flex tego buta i mamy również bardzo, bardzo, bardzo komfortowy, a jednocześnie bardzo wytrzymały materiał na samym czubku buta, który po założeniu wiązania, szczególnie po założeniu toestrapa na palce buta, pozwala dokładnie dopasować buta, a jednocześnie zapobiega przecieraniu się tego miejsca, jak i prowadzi do bardzo dokładnego dopasowania po spięciu paska dolnego. Karmyn, tak jak wspomniałem, podwójne BOA, liner Intuition, dobry flex, który jest dedykowany raczej troszkę bardziej zaawansowanym dziewczynom na snowboardzie. Jest to jeden z modeli, które bardzo my lubimy. Wiem, że Wy również doceniacie ten model. Spróbujcie, przymierzajcie, testujcie. W butach Ride'a na pewno znajdziecie coś dla siebie. Polecamy bardzo serdecznie. I cóż, do zobaczenia na stoku w tym sezonie. Yo!